Mnie to w ogóle zastanawia, ta gala była normalnie transmitowana na TikToku. Jakiś gość w ogóle z imienia i nazwiska, nie? Podpisany w ogóle zdjęcia twarzy miał. No chyba że gość jest tak cwany, że zdjęcia twarzy wrzucił kogoś innego i TikToki kogoś innego i dopiero retransmitował, ale wydaje mi się, że nie. Że po prostu jakiś widz fejmu, bo tam nawet miał nagrania z jakichś ważeń i tak dalej, nie na tym profilu, że chyba jeździł na te ważenia. Normalnie transmitował. W taki sposób, że to było widać odbicie w jakimś chyba lustrze czy w czymś. To kiedyś pamiętam Dawid Ozdoba robił retransmisję, że w okulary takie miał duże i mu się odbijało, nie? <laughs> No, pamiętam, którąś tam galę, jakąś trzecią albo czwartą. To ja tego nie czuję, nie? Fame ogólnie ogłosił Soldicia i to jest mega dobre ogłoszenie, nie? Że no jakby wzięli jakiegoś drugiego turbokota w MMA, no to by było naprawdę, że no ta rozwija się federacja, że będzie zaraz bardzo sportowo szła. A oni robią walkę w boksie z Adamkiem. Te walki w boksie, ta szermierka, no tak... To ja, jak ogłosili tego gościa, no to na wykopie widziałem takie memy, że on pewnie zrobią z Adamkiem walkę. I to ja mówię, nie no, bez jaj, nie, na pewno nie będą odwalali takiej kaszany, a oni zrobili walkę z Adamkiem. I co powiem wam jeszcze jedną ciekawą rzecz, czekajcie. Śmieszne to dla mnie, ale...
Karta walk jest na galę Fame 27.
No, ta, ogólnie dlatego też dużo się zmieniło przy 26,
To jest dzień przed ogłoszeniem, albo 2 dni przed ogłoszeniem.
żeby ta karta na 27 była kozak. Mamy 4 mocne nazwiska, tam ogólnie będą same nowe twarze.
O. No właśnie ktoś zapytał, czy jakieś moce nazwisko Fame w tym roku.
I to nie takie nowe twarze, że... Tak, będą. I na tej 27 są same nowe twarze.
Fajnie.
Same nowe. I to nie takie, że z klauta, nie?
Zajebiście.
Tylko naprawdę same ten, nie?
Same nowe twarze są na 27, które nie z innych federacji, same nowe twarze, których wcześniej nie było. Adamek. Go jeszcze nie było we Freak Fightach, jest to nowa twarz, odświeżenie. 2 dni, nie? Soldić ma aktywny kontrakt w One i wypożyczenie jest tylko na formułę boksa. Okej, czyli on nie może w MMA. No to uważam, że lepiej by było się pobawić formułą. Uważam, że już nawet no ta walka z Adamkiem w boksie, no mnie na przykład nie grzeje zupełnie. To już... Bo ten Roberto jest takim turbokotem. To nawet związać, żeby walczył jedną ręką, nie? Tylko że z jakimś freakiem. Nawet z golą. <laughs> To wtedy bym obejrzał, nie? Czy gość upoluje jedną ręką Wojtasa. Albo coś tak pokminić bardziej. Bo no mocne nazwisko przyciągające, ale jednak walka aż tak nie będzie grzała. Nie będzie grzania na konferencji, a jednak ludzie te friki oglądają, żeby na tych konferencjach no też jakaś była jakiś konflikt między zawodnikami, albo przynajmniej żeby też oczekiwali tej walki, że coś tam się wydarzy, nie? Że nie wiadomo co się stanie. A tak to okej, wygra Adamek, no i co? Wygra ten Roberto, no i co? To jest takie boks, to nie jest jego formuła. Albo właśnie, to już bym wolał chyba tego Roberto z Labrygą w boksie. Że Labryga miałby weryfikację stójki trochę, nie? Bo jeżeli gość nie może walczyć w MMA, bo ma kontrakt, no to może, a może w innej formule, no to na przykład w K1 też by mógł, nie?
Albo w jakiejś dziwnej formule. A Fame ma dużo dziwnych formuł. Coś pokombinować bardziej. Ale może się no, nie chciał zgodzić, nie wiem. Ty jesteś dziwny, wyzywają się, to mówisz, że patola. Nie kminisz. Jest moment przekroczenia, że jest turbopatola i na przykład, że no były już na przykład w Prime takie momenty, no to wystarczy tam obejrzeć live, że to było bardzo przekraczane, że tłukli się bardzo mocno na tych... Ja uważam, że przekroczeniem granicy no to jest postać Denisa Załęckiego. To, co ostatnio na przykład zrobił, że tam wybiegł do publiczności, uderzył jakiegoś chłopaka i tak dalej. No to uważam, że dobrze zrobili, że podziękowali Denisowi, chociaż myślę, że on i tak wróci. Natomiast nie można też iść w drugą skrajność, że po prostu siedzą i mówią, no jem 5 posiłków dziennie. To musi być wyważone, czyli musi być jakiś tam konflikt, żeby ludzie to wierzyli, ale też nie można iść w skrajną patolę, bo ja nie chcę, żeby Adamek się wyzywał na przykład matkę Roberto. Nie chodzi o to, nie? Tylko żeby jednak faktycznie tam była jakaś kość niezgody, a tutaj między nimi nie ma nic. Oni mieli jakiś w ogóle element wspólny w swoich karierach? No nie. No widzicie, z Denisem to też jest taka sytuacja, że jak pojechał wtedy do tego młodego chłopaka, co już było totalnym przekroczeniem granic, no bo jednak ja nie wiem, czy on się z tego wytłumaczył tak średnio. No bo Boxdel dalej twierdził, że no ten pojechał i nastraszył tego chłopaka. To federacja nie zrobiła nic. Teraz w momencie, kiedy inny młody chłopak wyzywa na konferencji, no to już robią. Więc po prostu wydaje mi się, że tutaj chodzi o to, że pozycja Denisa w federacji bardzo zmalała i że teraz sobie mogą pozwolić na wywalenie go. A wtedy im się to po prostu nie opłacało, bo ludzie jeszcze chcieli oglądać Denisa, a teraz im wyszło, że no z tych głosowań chociażby, że Denis na 10 zawodników zajął przedostatnie miejsce, no to już uznali, że dobra, nara. Ale myślę, że wróci. Że zrobią mu jakąś walkę, że z Sandrą na plecach albo coś w tym stylu. Ej, dobra, zastanawiam się jedno, nie? Ja od pewnego czasu współczuję Wojtkowi, bo na przykład teraz pamiętam, że przed otwarciem gali na przykład Boxdel twierdził, że dobra sprzedaż znacznie lepsza, lepsze wyniki. I wychodzi, że Wojtek, jak macie wykres, Fame jest tu, później spada, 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 spada i znowu zaczyna lekko rosnąć, odbić się i już będzie pewnie leciutko odbita. To Wojtek wybrał najgorszy możliwy moment do sprzedaży udziałów. Gdyby sprzedał tu, zajebiście, gdyby sprzedał tu, zajebiście. On sprzedał tu 10% i tu 10%. I po tym jak sprzedał, to znowu jest delikatny wzrost. Że kurde no, mega lipa dla niego wyszła, mam wrażenie. No chyba, że to jest jakaś ściema z tymi lepszymi wynikami sprzedaży pay-per-view i no bo nie ma oficjalnych, nie? Ale no, smuteczek dla Wojtka. To tak jak wiecie, macie na giełdzie i coś jest, ma taki wykres i dokładnie sprzedajecie Na najmniejszym tym. A co w ogóle Gola w ogóle tam robi, to też jest dla mnie zagwozdka, że albo na przykład Wojtek mówił, ej dobra, mogę sprzedać udziały, ale weźcie, żebym jeszcze mógł tam być, bo inaczej zniknę całkowicie, no bo tam wiadomo, te jego projekty chaosi nie poszły i jakby teraz ma jako taką medialność tylko dzięki Fejmowi, nie? I albo na przykład powiedział, że proszę, bo ciężko mi sobie wyobrazić sytuację, że chłopaki powiedzieli, dobrze Wojtek, sprzedajesz udziały, ale jesteś na tyle niezbędną osobą, że będziemy ci płacić wynagrodzenie nawet co galę, żebyś powiedział, zróbcie hałas. <laughs> Bo to do tego się jakby ta media, albo żebyś stał na ważeniu z tyłu, nie? I na konferencji siedział na fotelu. Ale nie wiem, nie? Nie wiem, może jednak tam uznali inni włodarze, że Wojtek jest niezbędny. Nie wiem. A może jeszcze być trzecia opcja, że na przykład Wojtek im mówi, <laughs> nie, no już tak mam nadzieję, że ta trzecia to nie ma opcji, żeby na przykład Wojtek <laughs> płacił federacji, żeby być włodarzem medialnym. Wydaje mi się, że po prostu na przykład troszeczkę taniej na te udziały i pozostał. No albo może faktycznie ma turbo dużo do gadania i federacja uznała, że nie Wojtek, okej, sprzedajesz, jeżeli nie będziesz włodarzem medialnym, federacja padnie. Mimo tego, że sprzedajesz, musisz być, musimy mieć zakontraktowane, że jesteś dalej z tyłu na ważeniu, żeby cię widzieli ludzie, bo inaczej to nie wiem.
Generalnie.
<laughs> Ja kocham, ja naprawdę, ja już Wojtkowi wszystko wybaczyłem w mojej głowie, nie? <laughs> Naprawdę, ja mu wszystko. To, że tam jakby też uczestniczył w tym, że nie zapłacił, nie powiedział prawdy i tak dalej. No okej, nie ma już udziałów, to już go nawet nie męczę, że te 200 tysięcy mam niezapłacone. On nawet ma na tyle tupet, że do mnie napisał, że no tutaj trzeba ten, <laughs> że mi wystawia fakturę na Goats. <laughs> A i ja zapłacę, nie? Bo tam za viewsy i tak dalej. I takie różne jakieś rzeczy. Ale wszystko już mu wybaczyłem, wszystko. <laughs> Jedyna rzecz, która jeszcze w sumie troszeczkę mnie boli w Wojtku, to to, że on nie jest, że dalej ma pozę w internecie. Czyli na przykład gadacie, ja już nawet nie będę mówił, o co chodzi, bo tak jak mówię, to już jest inna sytuacja, ale mówi mi coś na przykład i widzę, że jest szczery w tym, a później ma jakiś wywiad chociażby u szalonego reportera, daje troszkę inną narrację. Wydaje mi się, że jakby on by stanął w prawdzie, czyli powiedział, że no teraz jest u mnie taka i taka sytuacja, to by trochę ludzie też inaczej na niego spojrzeli, nie? Troszeczkę inaczej. I też mu by było lżej, bo już by nie musiał udawać, świrować. To jest takie moje zdanie.
Zróbcie pierdolony hałas!
No i pytanie, czy federacja płaci Wojtkowi, no bo on nie ma udziałów, to czy mu płaci za to, że jest włodarzem medialnym, czy Wojtek tak po prostu sam poprosił, czy może dalej być? No bo nie ma innych medialnych projektów w tym momencie Wojtek, nie? No ma jakieś takie inne biznesy, ale to tam nie jest jakby takim turbo frontmanem, bo Invelo no to po prostu jest jakaś agencja i tam sobie każdy robi te live'y na TikToku. Że ekspozycja, nie? Może chodziło po prostu o ekspozycję. Ale widzicie, już będą mogli na przykład kolejną walkę ogarniać, że Sarara z Labrygą teraz. Już Jeszcze raz, żeby nie było żadnych niedomówień. Sarara, pokonam cię! Już raz cię pokonali, ty nie potrafisz się pogodzić z werdyktem, są sędziowie po to. I będzie na konferencji taka zabawa i to takie. Ja uważam, że ten Sarara spoko, taki ułożony jest. Natomiast tutaj ciekawe ogarnięcie, no bo szedł ojciec za syna, więc hajs to tam zostaje w rodzinie, więc... No to Labryga nieźle, no to tak, ta jego pierwsza walka, no to ludzie mówią, że wygrał Sarara. Druga kontuzja, no i trzeci finał też kontrowersyjny, czyli trzy kontrowersje. Ale bania jest. Dzisiaj widziałem tą Bambi na ulicy szła, miała jakieś złote kolczyki. Ale czy zdążyliby już przetopić? W tak krótkim czasie? Chyba nie, więc to chyba raczej nie jest powiązane. Ej, ale tu się trochę dziwię, bo tutaj mam takie, że ej, może z tym Denisem to jednak, że to nie jest rozstanie, że jest taka zła krew między federacją a Denisem, bo co by nie mówić o Szachcie, on był zawsze tak turbo lojalny i on by za tym Denisem wskoczył w Sandrę nawet. I on no zawsze był za nim. Ludzie krytykowali, on był za Denisem. Więc tutaj miałem takie wrażenie, że jak Denisa wyrzucą, to się Szachta wkurzy i powie, to ja też elo, nie? Więc to jest taki moment, że jakby rozumiem, że tu zarobki i tak dalej, ale że mam takie kilka procent, że tu może być coś nie halo. Uważam, że Szachta jest ciekawą osobą, pocieszną, bo on nie, okej, robi niby te takie, że charakterne, ale on to robi z takim przymrużeniem trochę oka, nie? Że on się sam z tego, mam wrażenie, trochę śmieje i on jest jakiś pocieszny w tym wszystkim, że można go darzyć sympatią, nie? I nie mówię tylko tego dlatego, bo bym go chciał do Bubsmana 2, tylko mówię to tak szczerze. O, jestem ciekawy, czy Boxdel tutaj... Nie pozwolili tego żyć. Ej, ja jak obejrzałem tą walkę, mówię, jakie kurwa frajerskie zachowanie. Ja tutaj to jest...
Tego zmierzyli się
Dla mnie to po prostu była jakaś egzekucja, nie? Że tak jak tego apostoła nie lubię, to aż się zaczęło mu współczuć. Miała być walka 1-1 na 1, a na chłopa i już wcześniej były takie walki i pamiętam, ludzie to krytykowali. To było w High League'u, że też się rzucili dwóch na jednego. I tutaj jest identyczna powtórka. Gość jest trzymany, nie może się bronić, jest trzymany przez Najmana, a podchodzi ten i w mordę z całej siły, nie? Jak ja to zobaczyłem pierwszy raz, mówię, jakie frajerstwo. No co za frajerstwo. I wiecie, co jest najzabawniejsze? Że oni i tak nie byli w stanie pokonać tego apostoła. Prawda jest taka, że apostoł by rozjechał i jednego, i drugiego, gdyby była normalna walka. Dlatego wymyślili coś takiego, że weźmy apostoła, bo będzie można zbudować trochę wizerunek, jak mu cisnę. Apostoł pewnie miał ugadane tylko, słuchaj apostoł, ty nie podnoś kwestii takich, że nagle ciśniesz mi, bo jest dużo tematów, że możesz mi cisnąć i odpowiedzieć. Chociażby tematy pandorowe, nie? I apostoł, mimo że go cisnęli, Że daje ludziom nadzieję i wręcz wyciąga ostatnie pieniądze, to on nic nie odpowiadał. Nie dawał żadnej riposty mocnej, nie? I na koniec jeszcze go tak potraktowali w walce. A najbardziej to było dla mnie ciekawe, że go cisnął. Jak ty możesz być takim człowiekiem, że wykorzystujesz ludzi, wykorzystujesz ich wiarę? Ale wiesz, to przez to, że jesteś takim człowiekiem, to masz od nas tutaj kilkaset tysięcy i zawalcz na gali. Ale wiesz, żebym ci jeszcze mógł pocisnąć, że jesteś takim człowiekiem, ale masz tutaj, nie? Czyli cisną go, ale jednocześnie też podają siano. I tu jest dziwne, wygrywa, przerywają walkę i tu jest ważne, że on się nie poddał. Chłop się nie poddał. Ja mam o nim kiepskie zdanie, o tym apostole, ale no po tej walce to jest też sztuka, że Boxdel potrafił zrobić z tego gościa, że ludzie go no średnio szanowali, a teraz mu współczują. I nagle Boxdel, ała mój bark, nie mogę walczyć, Najman wygrywa. Kursy na Najmana podobno były 6-0, więc ten, kto to był jakby w stanie przewidzieć, no ja w żadnym sekundzie nie podejrzewałem. Myślałem, że może wygra Apostoł, może wygra Boxdel, ale nawet przez ułamek sekundy nie pomyślałem, że może wygrać Najman, nie? Ale takie są friki, szanowni państwo. Takie są friki. Nieprzewidywalne. <laughs> No dawaj, Kasia, pozwij mnie za ten tekst. No, finalnie wyszło, że Boxdel kontuzja, nie może kontynuować i zwycięzcą walki Najman. Ej, to prawda jest, że Turski, bo to na wykopie czytałem, czy to prawda, że Turski na komentatorce chwalił, że Boxdel schudł? Czy to jest prawda? Bo nie wiem, czy już memuje Turski, czy o co chodzi, ale być może to był mem po prostu z Turskiego, bo też memują Turskiego.
Wardęga.
Nie zabrakło również komentarzy podważających autentyczność urazu Boxdela, który, trzeba uczciwie przyznać, wyglądał dość wątpliwie, jako że pojawił się akurat w momencie, gdy panowie mieli.
Nie, no tutaj ludzie sugerują, że gruby kontuzja barku tak boli, ale piąteczki normalnie zbija. Ja bym tutaj nie twierdził, że tu jest jakaś udawana kontuzja. Tutaj bardziej bym powiedział, że jednak był apostoł w oktagonie, więc jakby od razu jakoś mógł na odległość uzdrowić maną i tak dalej Boxdela. Bo też Boxdel bardzo wątpił w umiejętności apostoła, więc może apostoł chciał pokazać.
Sam Boxdel w relacji po walce przyznał, że czuje się zażenowany przebiegiem tego pojedynku i miał w klatce spory dylemat, co robić, jednak podjął decyzję, by
Tak, mam dylemat, co robić. Gość jest trzymany przez... <laughs> Nie wiedziałem, co robić, więc pilnąłem mu z całej siły w mordę, gdy nie mógł się bronić.
zadawać ciosy trzymanemu Dorożale, co miało kosztować go właśnie uraz ręki.
<laughs>
Dodał, że już nigdy nie zgodzi się na toczenie pojedynku 1 na 1
Tak, dokładnie te same gadki były po tym, jak Hylix zrobił pojedynek. Tam walczył taki TikToker, Lukas TV, jeszcze jakiś Tibijczyk chyba, Bunio, i też dokładnie to samo zrobili, że Lukas z Buniem.
Żeby się w ogóle poddał, źle się z tym czuję nawet teraz, bo to było strasznie
Mi to się podoba.
Strasznie źle się czuję po tej walce. Nawias, mam wyrzuty sumienia. A to luz.
Feściarskie i żenujące. Mówiłem mi kontuzję, ale nie mam usprawiedliwień. Po prostu to była żenująca walka, feściarska. Patrzę na to po prostu z trzeciej osoby, tak samo bym się rozgoryczył i wkurzył, ale naprawdę przepraszam was z całego serca.
Głos w sprawie przebiegu pojedynku zabrał również Marcin Najman, który ocenił, że to, co wydarzyło się w klatce, nie było efektem żadnego sojuszu, tylko ludzkiej przyzwoitości jego oraz Boxdela.
To nie jest tak,
Przyzwoitości czy braku przyzwoitości?
że to był jakiś sojusz, tylko to była, wydaje mi się, zwykła przyzwoitość.
<laughs> Dziwna definicja przyzwoitości.
Również zakończenie gali przepełnionej kontrowersjami i wątpliwymi decyzjami sędziowskimi będzie wiązało się z wybuchem
Nie wiem, jak ja uważam, że powinni właśnie wymyślić fajne zakończenie, że jak wygrywa Labryga, to na przykład, bo byli polewani wcześniej tym, takim, jak wygrywał Parkę, nie? Byli polewani na koniec gali takim złotą farbą, więc tutaj też wygrał Labryga, powinna wejść Bambi i też nawet nawiązać jakoś do federacji, czyli na przykład jakie były kultowe momenty, Alan jak robi pu i zrobić takie pu i złoto na Labrygę i wtedy wydaje mi się, że ludzie by to bardziej zapamiętali, tak z humorem, że jest dystans do tego wszystkiego, no ale to trzeba mieć trochę pomyślunku, uważam, żeby takie rzeczy wymyślać na bieżąco.
niezadowolenia
Powrócił na nogi.
Upadłeś. To nic nie zmieni.
Mateusz Don Diego Kubiszyn.
O.
Powrócił na nogi.
I padła tam taka komenda.
Mateusz Don Diego Kubiszyn.
Upadłeś, ale to nic nie zmieni.
No tak.
I zapytałem Piotrka, co miał na myśli, wysyłając taki komunikat.
No.
I Piotrek mi odpisał, chodziło mi o jego kiwanie tą głową, że nie było knockdownu i pretensje nie zmienią mojego wyliczania.
Przecież i tak, przecież tam padło coś tam, że punkty, że nie na punkty, czy coś w tym stylu.
Jakby,
No myślę, że ta cisza jest też wymowna w tym studiu. Też tego nie kupują.
Że co?
no że on się odnosił do tego, że jak Kubiszyn kiwał głową, no to i tak musi go wyliczyć, no bo to był knockdown.
No.
O tak to argumentował, że ta uwaga odnosiła się do tego.
A.
Nawet Hubert ma bekę z tego. Ale no w sumie to wiecie, no pamiętam jak go wychali w walce z Pasternakiem. W sensie, że ten werdykt był trochę taki, no specyficzny, jak walka i były w tym basenie. I wtedy ludzie bardzo byli za Labrygą, że sędziowie odwalili kaszanę. Ludzie mówili, że został jakby mu wydarte zwycięstwo, a teraz w drugą stronę, nie? Więc można to powiedzieć, że tam się gdzieś wyrównało, ale to chyba nie tak powinno wyglądać. Powinien wtedy być troszeczkę inny werdykt i wtedy było co, że opiera się chyba stopą dotykał tej ściany i że to było traktowane jako parter i dlatego został wykluczony wtedy.